Sytuacja frankowiczów obecnie wygląda bardzo dobrze. Sądy nabierają tempa, a banki ograniczają apelacje, co przyspiesza finalizowanie spraw. Jednak przyszłe zmiany legislacyjne mogą wpłynąć na tę dynamikę, a dalsze decyzje Ministerstwa Sprawiedliwości przesądzą o tym, czy kredytobiorcy nadal będą mogli liczyć na szybkie i korzystne rozstrzygnięcia.
Kancelaria Sosnowski Adwokaci i Radcowie Prawni.
W ostatnim czasie banki coraz częściej rezygnują z wnoszenia apelacji w przegranych sprawach, co przyspiesza prawomocność wyroków. Ministerstwo Sprawiedliwości zaproponowało przepisy umożliwiające bankom wnioskowanie o wzajemne rozliczenia roszczeń stron, co mogłoby pozbawić kredytobiorców korzyści z odsetek ustawowych i wydłużyć czas postępowań. Projekt ustawy budzi kontrowersje i krytykę zarówno pełnomocników frankowiczów, jak i Rzecznika Praw Obywatelskich, który zgłosił do niego wiele zastrzeżeń.